Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj Wam chciałem pokazać nowy sposób, na który wpadłem niedawno z ozonowaniem pcheł u psa, bo kupowałem różne preparaty, średnio to zdawało egzamin, bo pies wiecznie na polu goni, ma kontakt z innymi psami. No i była kwestia tego typu, że nie nadążyliśmy tego wybierać. Nie nadążyliśmy go pryskać lub proszkować tymi różnymi preparatami. No i teraz wpadłem na genialny sposób, bo zajmuję się też akwarystyką i nakręciłem parę filmów o ozonie. Także jak ktoś nie wie, co to jest, to zapraszam na inne moje filmy na kanale i tam się dowie o ozonowaniu akwarium i co to jest ozon. I powiem Wam tylko w skrócie tyle, że dawka śmiertelna ozonu to jest dla większości stworzeń to jest około 800 mg na metr sześcienny. Ten ozonator daje 400 mg. No i robię w ten sposób, że daję około 3 minut ozonu. Właśnie zaraz to zrobimy. Biorę psa do reklamówki, wkładam kamyczek, wystawiam mu tylko głowę, żeby się tym ozonem nie załatwił. No i pompujemy ozon. Psu się nic nie dzieje, bo oddycha powietrzem tym na zewnątrz. Natomiast te wszystkie pchły w ciągu 3-4 minut powinny po prostu zdechnąć, bo będzie duża dawka tego ozonu. Pinku siedzi spokojnie, nic się mu nie dzieje. Zegar jest włączony automatycznie. No i pies będzie też tak jak po kąpieli. Świeży, pachnący, nie będzie śmierdział. Także nie wiem, czy będziemy czekali na koniec, no bo zostało 3 minuty. W każdym bądź razie musicie mi uwierzyć na słowo, bo na pewno tego nie będzie widać. Trzeba by było jakiś z mikroskopem albo bardzo wielkie powiększenie, ale gwarantuję Wam, że pchły szlag trafił. Natomiast pies czuje się dobrze, nic się mu nie dzieje. Sam się nieraz kąpię, bo mam inne ozonatory, tam sam nieraz kąpiele ozonowe biorę. Świetnie się po tym czuję. I tak samo w akwarystyce tego używam i nic się rybom nie dzieje. To by było na tyle. Zapraszam na inne moje filmy na kanał YouTube Milano 1970 Wajda. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie zasubskrybować i wcisnąć dzwoneczka. Dziękuję, na razie.